Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
Powiedzcie mi proszę, czy pamiętacie grę, gdzie musiałam wybrać dobrą zjeżdżalnię? No, to twórcy postanowili pójść o krok dalej i teraz musimy wybrać dobry kibel. Nie chcę nawet myśleć, gdzie trafię, jak wybiorę źle. Okej, zaczynamy w jakimś laboratorium i tutaj mamy jakiegoś naukowca. Potrzebujemy odważnych ochotników, którzy wskoczą prosto do kibla i pomogą nam stworzyć mapę tego tajemniczego terenu. Ale uważajcie, każdy, kto wszedł w otchłań toalet, już z nich nie wrócił, tak więc zawiało tutaj trochę grozą. Dobra, przeskakujemy tą wiązkę laserową i mamy pierwsze pytanie. Który jest lepszy deser? Ciasto czy lody? Ja jestem ogólnie lodożercą, więc ja wybieram zdecydowanie tutaj kibelek z lodami. To to ja tak będę w kiblu się spłukiwała? O, zobaczcie, większość osób odpowiedziało, że lody. W ogóle widziałam na Instagramie, że Julia Żugaj wypuściła swoje lody i ja jeszcze ich nie próbowałam. Jeżeli chcielibyście zobaczyć takiego shortsa, jak próbuję jej lody, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, to będę musiała gdzieś pojechać do Carrefoura i je kupić, bo chyba tylko tam są dostępne. A teraz idziemy dalej. O, mamy zjeżdżalnię! Wii! Który plaster jest najlepszy? Zwykły albo z ładnymi postaciami? Zdecydowanie z tymi ładnymi postaciami. Widziałam ostatnio plasterki z Pokemonami. I tak się wahałam, czy je kupić. <laughs> No nie mogę z tej postaci! Jak ja tu wyglądam? Kibel mnie wciąga. Tak, no zdecydowanie głosy. Zobaczcie, dwadzieścia dwa tysiące głosów na urocze plasterki. Ja uwielbiam takie plasterki. Ja mam wrażenie, że takie plasterki z ładnymi wzorkami to szybciej rana się goi od razu. Dobra, tu mamy jakieś tajemnicze przejścia. Czy my w jakimś przedszkolu jesteśmy? Co tu, jakiś misio narysowany, jakaś umywalka? Gdzie my jesteśmy? Baloniki? Chyba że to jakiś szpital psychiatryczny albo szpital dla dzieci, nie wiem. Odkrywasz nieotwartą torbę chipsów pod swoim łóżkiem. Co robisz? Najpierw sprawdzam datę ważności, a potem albo zjedz, albo wyrzuć. <laughs> No zjemy. W zależności jaka data, tak? Ważności. Jeżeli tam miesiąc, dwa po terminie, to i tak bym zjadła. <laughs> I? No widzicie, więcej osób odpowiedziało, żeby zjeść chipsy. No kto by nie zjadł, hello. Jeszcze jakby to były, wiecie, takie jakieś dobre serowe na przykład, cheetoski serowe, ja bardzo je lubię, no to tym bardziej musiałabym zjeść. Najlepsze miejsce do jedzenia, na zewnątrz albo wewnątrz. Ze względu na to, że ja męczę się często z alergią, wybieram tutaj opcję wewnątrz pomieszczenia. Oj, zdecydowanie.
Sayonara! W ogóle mam maskę i rurkę do oddychania pod wodą. Dobra, gdzie trafimy teraz? O, wewnątrz więcej głosów miało. Myślałam, że więcej osób wybierze na zewnątrz. Może tak samo jak ja męczą się z alergią. Najlepszy styl papieru toaletowego. O! To jest ważne pytanie. Ja teraz mam dla was misję. Idziecie do łazienki i sprawdzacie, jak macie zawieszony papier w łazience. Czy tak jakby papier zwisa od ścianki, czy, czy z drugiej strony. Tutaj macie opcję A i opcję B. Idziecie do toalety, wracacie i piszecie mi w komentarzu, jaką opcję macie, A czy B. W moim przypadku tutaj powinna być opcja C, czyli papier toaletowy leży naprzeciwko mnie na blacie. Tak, projektując łazienkę zapomniałam o właśnie tym wieszaku na papier. Ale u moich rodziców w domu zawsze się tak wieszało papier, więc ja wybieram opcję B. Rodzice będą ze mnie dumni, że pamiętam o tym. I zobaczymy, czy to jest poprawny kibelek. Aha, czyli chyba nie. Co na, jaka niespodzianka nas tutaj czeka? Fu, jakie brudne kible! Nie, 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 jakiś kibel na mnie idzie. Co on pierdzi na mnie i wyrzuca papier toaletowy? Co mi się stało z głową? Dlaczego ja zamiast głowy mam teraz papier toaletowy? <laughs> Nie, pomocy widzowie, najgorzej. Widzicie, jakbyście wybrali taką samą opcję jak ja, czyli opcję B, to też byście skończyli z papierem toaletowym na głowie. Tak więc wybieramy tą drugą, żeby przejść to. Ta gra jest głupia, ale nie ukrywam, że śmieszniejsza niż tamte zjeżdżalnie. Ile tych głosów na opcję A było? Ojejku, ale ktoś tutaj szybę wybił. To chyba ktoś tutaj wpadł z całym impetem i się wybiła szyba. Co to za grzyby jakieś? Co tu się dzieje? O, prysznice, możemy się wykąpać. Może zmyję z siebie ten papier toaletowy. Chyba nie da rady. Chyba on już ze mną zostanie do końca gry najgorzej. O, kolejna zjeżdżalnia! Wii! Kim chciałbyś być? Robot w świecie ludzi czy człowiek w świecie robotów? Eee, nie wiem, dziwne pytanie. Wybieram robota w świecie ludzi, bo mogłabym się wyłączyć i nie, nie słuchać ludzi przynajmniej. Gdzie teraz? Kolejna dziura i kolejne pytanie. Czy kiedykolwiek przez przypadek nazwałeś swojego nauczyciela mamą? Może? Może tak? Nie wiem, nie pamiętam. No na pewno jak już byłam starsza, to na pewno nie, ale może jak chodziłam do jakiejś zerówki, to mogło się tak zdarzyć, nie? O, zobaczcie, ile osób kliknęło, że opcję tak. Następne pytanie. W którym wolałbyś mieszkać? W gigantycznym bucie czy w gigantycznej dyni? <laughs> Chyba w gigantycznym bucie, bo dynia mogłaby się zepsuć i później śmierdzieć, a but jednak jest zrobiony tam, wiecie, z jakichś plastików, nie plastików, więc wytrzyma więcej. Dobra, sayonara, machamy wszystkim i spłukujemy się w kanalizację jakąś. O, ale głosy były praktycznie takie, no dobra, nie praktycznie wyrównane, ale co tu się dzieje? Przeszłam już dziesięć poziomów, oh yeah, to idziemy dalej.
Mamy kolejny kibelek. Ja bym chciała, żeby mi ta głowa wróciła, bo ja tak niekomfortowo się czuję. To jest dziwne, że ja nie zapchałam tej toalety, nie? Jaki jest najlepszy sposób na spędzenie dnia na śniegu? Jazda na sankach, budowanie bałwana czy walka na śnieżki? Jazda na sankach, oczywiście, że tak. Ja już bardzo dawno nie jeździłam na sankach. Jakbym miała tutaj więcej górek w okolicy, a mam chyba w Gdańsku najbliżej. Co, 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 co tu się dzieje? Zła opcja? Jak to? Jazda na sankach jest cudowna. Co tu się dzieje? O nie, bombardują mnie! Jakiś statek piracki. Czekajcie, trzeba unikać, trzeba unikać, żeby mnie tutaj nie trafiło. Raz mnie tylko trafiło. O. No. Aha. O, nareszcie moja głowa jest normalna. Już nie mam papieru toaletowego. Cudownie. To jaka tam opcja była poprawna? Budowanie bałwana może, co? Bo walki na śnieżek chyba nikt nie lubi. Ej, on tu wskoczył. To chyba wybrałeś źle, gościu. Mi się wydaje, że budowanie bałwana chyba, nie? Ja nigdy nie lubiłam przynajmniej bitwy na śnieżki. Bo zawsze mi wpadało, wiecie, tutaj za kark i potem spływało po plecach i zimno mi było. Naprawdę? Co tu się dzieje? Co to za budowa? O nie, koparka na mnie jedzie! A, Aga budowniczy! Pokonała mnie.
Aga Budowniczy zawsze da radę! Aga Budowniczy nie jest sama!
Mam nadzieję, że już słyszeliście na bandzie Banan piosenkę Aga Budowniczy. Jak wam się podobała? Czy mamy tutaj kontynuować tą piosenkę i wymyśleć dalsze tam, wiecie, jakieś zwrotki? Tak w tajemnicy mogę wam powiedzieć, że z Boba Budowniczego ja naprawdę nie lubiłam tej betoniarki, nie? I Aga jeszcze specjalnie zaśpiewała, że Werka betoniarka nie straszna nam. Naprawdę, ta betoniarka była jakaś dziwna. Gdybyś mógł mieć jakikolwiek pojazd, co to by było? Sportowy samochód, prywatny odrzutowiec czy gigantyczny robot? To za dużo pali, na pewno paliwa jest za drogie. Gigantyczny robot, nikt mi tego nie naprawi, jak się zepsuje, więc chyba sportowy samochód, ale szczerze mówiąc nie wybrałabym żadnej z tych trzech opcji. O, chyba dobrze wybrałam, bo ktoś tu jest ze mną! Nie? Źle wybrałam? To co ci ludzie zaznaczyli? Co tu się dzieje? O, o. Ja same złe opcje dzisiaj wybieram. O nie, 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 krokodyl jakiś. On nawet się nie zbliżył do mnie. No to może prywatny odrzutowiec, co? No chyba nie gigantyczny robot. O, ale głosy takie między tym sportowym samochodem a robotem podobne. Dobra, jesteśmy w jakichś, nie wiem, prysznicach teraz. O, jakie tutaj nowoczesne toalety są! To ja podobną w domu mam, tylko trochę mniejszą, fajne.
A tam pisuary jakieś. Jaki jest najlepszy sposób na zjedzenie pizzy? Zwinięcie jak burrito, zjedzenie jak taco, czy nożem i widelcem? No chyba tak jak złożenie, tak jak takoska, nie? Tak troszeczkę w trójkącik tak zwinąć, no bo w burrito zawijać to bez sensu. O, w końcu coś dobrze wybrałam, no bo tak samo jem pizzę. Chociaż jeżeli mam takie ciasto miękkie i to ciasto nie stoi, bo się ugina, to często gęsto zwijam w burrito. O, i teraz musimy gdzieś zanurkować. Mam nadzieję, że to nie jest woda z toalet, bo za dużo bakterii pewnie tu jest. Będę musiała się potem wykąpać. Jaki jest najlepszy sposób na świętowanie urodzin? Urządzenie wielkiej imprezy, pojechanie na wycieczkę albo zjedzenie dużej ilości ciasta? Wydaje mi się, że spędzenie yy, urodzin z najbliższymi osobami. Sprawdźmy, czy to będzie poprawny kibelek, czy wciągnie mnie gdzieś w otchłań. O, ktoś tutaj ta, tą samą opcję wybrał. Oj tak, dużo osób. dziewięć tysięcy siedemset osób wybrało opcję imprezy urodzinowej. Chodźcie na górę. Oj, kolejne toalety. <laughs> Gdzie my jesteśmy? Co teraz? Ulubiony rodzaj mydła w publicznych toaletach. Mydło w płynie, kostka mydła. Nigdy nie widziałam kostki mydła w publicznej toalecie. Czy mydło piankowe? Zdecydowanie mydło piankowe. Też bardzo takie, wiecie, wydajne, nie? I różowy kibelek, ui. No i to mi się podoba, takie odpowiedzi. W końcu przynajmniej dobre opcje wybieram. Matko jedyna, gdzie my jesteśmy? Bo my tu mieliśmy jakąś mapę terenu zrobić, tej kanalizacji. O, zobaczcie, a tutaj są te zaginione osoby, które nigdy nie wyszły z tych toalet. Zaginęły po prostu, więc co chwilę je mijamy. Co, znowu ja mam tu wskoczyć? A my tu właśnie tu nie płynęliśmy? Tutaj mamy toalety. W jakim fikcyjnym świecie wolałbyś żyć? Harry Potter, Minecraft czy Gwiezdne Wojny? Wiecie, ja się tutaj zastanawiam między Harrym Potterem a Gwiezdnymi Wojnami, bo jedno i drugie po prostu kocham. Kurczę, wiecie co? Wybieram chyba Harry'ego Pottera, bo bardzo bym chciała się nauczyć zaklęć. O, na główkę wskoczyłam! <laughs> No naprawdę? O, to jest z Simpsonów. Co on pączkami we mnie rzuca? O nie, w zbijaka chyba graliśmy. Ojejku, ale mi nogi wykręcił. Nie no, nie gadajcie, że Minecrafta zaznaczyli, bo raczej nie wierzę, że ktokolwiek zaznaczyłby Gwiezdne Wojny, ale no... O, znowu na główkę skoczyła. <laughs> Mnie to nie przestanie bawić, nie, naprawdę powiem wam, śmieszna gra, zagrajcie sobie w nią. Naprawdę Minecraft! Ludzie, to wy nie znacie chyba Harry'ego Pottera. Wiecie co, wydaje mi się, że zbliżamy się już ku końcowi, bo zobaczcie, zmieniło nam się otoczenie. Pytanie teraz. Najlepszy Bob. Bob budowniczy albo Aga budowniczy, Bob z Minionków, Bob z Pana i nie ma mocnego, czy SpongeBob?
Ja Boba Budowniczego nie lubiłam. Jedynie bym się wahała między Minionkami a SpongeBobem, ale ja zdecydowanie uwielbiam SpongeBoba. Całą tą bajkę. I sprawdźmy, czy wielkie umysły myślą podobnie. <laughs> Tak jest! Drugie miejsce miał Bob z Minionków. No, w sumie on też był bardzo zabawny. Najlepsza fikcyjna postać detektywistyczna. Sherlock Holmes. Yy, to był ten, jak on się nazywa? Shaggy. Chudy, tak? Chudy chyba. Detektyw Conan i jakiś L z jakiegoś chyba anime. No ja jako osoba dorosła to bym wybrała Sherlocka Holmesa, ale wydaje mi się, że tutaj większość osób odpowiedziało za Chudym, o ile on się Chudy nazywał, z, ze Scooby-Doo. Boże, jak ja dawno tej bajki nie oglądałam, ja już nie pamiętam, jak się on nazywał, ale chyba Chudy, tak? Bo Chudy jeszcze był w Toy Story. Ej, ja muszę to sprawdzić. Nie chudy, tylko kudłaty. No właśnie, tak mi coś nie pasowało, ale no chudy to on też był, ale on się nazywa Kudłaty. Kudłaty, no muszę obejrzeć sobie jakiś odcinek tego Scooby-Doo, bo już zapomniałam o tej bajce. Co tutaj mamy? Najlepszy alien. Chewbacca, Spock, E T albo Jar Jar. Te dwie postacie są z Gwiezdnych Wojen. To jest ze Star Treka, a to jest nie wiadomo. Ale ja wybieram Chewiego. Chewie jest najlepszą postacią. No jak to nie? Jestem oburzona. No co to, co to za małpa? A! O nie, on się spierdził, fu! No to co ci ludzie wybrali? Jak nie Chewbaccę, tu tylko jedna poprawna odpowiedź jest. No nie Jar Jara na pewno, tego gościa? Ja nawet nie, nie wiem, kto to jest. Jestem oburzona. Jako wielka fanka Gwiezdnych Wojen jestem oburzona. Najlepszy czarodziej teraz. Dumbledore, Gargamel <laughs> ze Smurfów, Gandalf albo Merlin. Aha, Dumbledore był git, Gandalf też był git. <laughs> Nie wiem. Dobra, wybieram Dumbledora. Niech będzie. Różowy kibelek. Oh yeah! Dumbledore jest koksu, widzicie? cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt głosów. Najlepsza polewa do lodów. Jakaś tęczowa, czekoladowa, ciasteczkowa albo tropical fruit, czyli taka owocowa. E, tęczowa. Idziemy do tęczowej. Szkoda, że tutaj kibelka tęczowego nie ma. I uwaga, uwaga! Oślepiło mnie, ale to była, no, najwyżej oceniana odpowiedź. trzy tysiące osiemset piętnaście głosów. I co? Czy to już jest koniec? Czy to jest ostatni kibelek? Dobrze zrozumiałam? No nareszcie udało się, mamy metę! trzydzieści pięć minut i czterdzieści osiem sekund. Oczywiście ja skrócę ten materiał, ale powiem wam, no właśnie już mi się coś dłużyła ta gra, strasznie długa była. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z kibelkami wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!